Wojennym bohaterkom jesteśmy winni cześć i pamięć, a Nowy Targ miał je dwie. Jadwiga Apostoł Staniszewska została uczczona imieniem ronda, a Maria Pajerska nazwą ulicy. Wspólną inicjatywą Podhalańskiego Towarzystwa Przyjaciół Nauk i Nowotarskiego Oddziału Związku Podhalan było zorganizowanie wspomnieniowych posiadów w sto dziesiątą rocznicę urodzin współzałożycielki Konfederacji Tatrzańskiej. Stały się one zarazem inauguracją cyklu spotkań Historia w ludziach zapisana. Czas był przedświąteczny, ale do Izby Regionalnej imienia księdza profesora Józefa Tischnera w Miejskim Centrum Kultury prócz górali z miasta przybyła muzyka chyrnych pod wodzą Macieja Warpechy, przybyły też dziewczęta w szarych mundurkach z siódmej nowotarskiej drużyny harcerek Gniazdo imienia Jadwigi Apostoł Staniszewskiej oraz laureatki konkursu pięknego czytania organizowanego przez Gminną Bibliotekę Publiczną w Ochotnicy Dolnej, Oliwia Groń i Maria Chlipała. Do gości specjalnych trzeba zaliczyć działacza ludowego Jana Antoła z Bańskiej i znawcę dziejów Konfederacji Tatrzańskiej Jarosława Szlęka z Szaflar. Do nabycia były ostatnie egzemplarze książki nauczycielki, konspiratorki i więźniarki niemieckich obozów koncentracyjnych Moje ostatnie słowo, gdzie znalazły się i wspomnienia, i wiersze córki pierwszego nowotarskiego chórmistrza Wincentego Apostoła i Magdaleny z domu Czubernat.
Coraz więcej barw i tonów, coraz więcej blasków, cieni, coraz większa uczuć siła z Podhale mnie zespoliła. Wiosną, latem i w jesieni zakochałam się w tej ziemi. Bez pamięci, w każdym calu duszą jestem na Podhalu. A gdy burze rozszalały, wicher zerwał uczuć sploty. Nad Dunajcem zostawiłam żalu skargi, łzy, tęsknoty.
Jadwiga Apostoł była honorową członkinią Związku Podhalan, jednak gdy ważyły się losy rodzinnego gniazda, legendarnego domu przy ulicy Królowej Jadwigi, odwiedzanego przez sławnych ludowych działaczy z międzywojennych lat i największych poetów Podhala, na początku wojny skrytki oficerów przerzucanych przez zieloną granicę do Francji, potem miejsca zawiązania Konfederacji, miała żal, iż góralska organizacja nie zdołała go uchronić przed wyburzeniem. Biografię, postać i charakter oraz wojenne i powojenne losy chrzestnej ciotki w rozmowie z sekretarzującą T P P N-owi Lucyną Czubernat w barwnych wspomnieniach kreślił jej bratanek Stanisław Apostoł.
Była nauczycielką z powołania, z krwi i kości, taką bardzo atrakcyjną nauczycielką, bardzo atrakcyjną dla młodzieży. Była kobietą niezłomną i kobietą, człowiekiem bezkompromisowym.
Czy to jest zaleta, czy wada, to się potem okaże. Nie daj Panie Boże, żebyśmy byli bezkompromisowi. Nie daj Panie Boże. Ale ja uważam, że na sto osób powinny być dwie, trzy osoby bezkompromisowe, żeby pokazywać, jak należy iść. Natomiast nie mogą wszyscy być bezkompromisowi.
W góralskim gronie rozwijała się opowieść o idei uniwersytetów ludowych, o niespełnionej miłości do poety, współtwórcy i duchowego prawodawcy Konfederacji Tatrzańskiej Augustyna Suskiego, o konspiracyjnej działalności i heroicznej obronie honoru Podhalan w obliczu narodowej zdrady ucieleśnionej przez Goralenvolk, o konfidentach, rozbiciu organizacji, obozowej gehennie i jeszcze bardziej bolesnych niż obozowa trauma represjach lat powojennych.
Głównym celem Konfederacji była walka z Goralenvolkiem. No a oprócz tego jeszcze szkolenie partyzanckie. Z tym, że to nie miało większego znaczenia, bo to był, słuchajcie, czterdziesty pierwszy rok. Okres największych triumfów hitlerowskich. W tym czasie nie powstawały żadne organizacje podziemne, bo to nie miało sensu. Organizacje podziemne powstawały w trzydziestym dziewiątym, kiedy wydawało się, że na wiosnę wszystko się odmieni i wtedy miało sens, albo od czterdziestego trzeciego w górę. czterdzieści jeden, czterdzieści dwa to jest najczarniejsza noc okupacji. A mimo to powstaje Konfederacja, bo, bo sumienie nie pozwalało na tą, znieść tą, tą zdradę.
Cudem ocalała dzięki ucieczce wraz z siostrą Stanisławą Zawiłową z transportu do kolejnego obozu w Lipsku, dawała potem Jadwiga Apostoł w kolejnych publikacjach książkowych świadectwo koszmarnej obozowej rzeczywistości i dokumentowała bohaterskie, tragiczne dzieje Konfederacji Tatrzańskiej. Jej terenową siatkę pod przewodem naczelnika Augustyna Suskiego tworzyli bowiem patrioci z szerokiego Podhala, gotowi do ofiary krwi i życia samego w obronie honoru ziomków zszarganego zdradą Goralenvolku. Taka była wówczas cena świadectwa, że góral znaczy to samo co Polak. Uczestnicy pierwszego spotkania z cyklu Historia w ludziach zapisana dowiedzieli się, że jeszcze nie wszystkie literackie płody Jadwigi Apostoł Staniszewskiej wyszły drukiem. Archiwalne, dokonane w Gorcach nagranie wskrzesiło natomiast postać niezłomnej nowotarżanki. Zgromadzeni w izbie usłyszeli jej głos.
Cicho septają, ze tędy przeszli, ze padli, ze nie było ich dwóch ani pięci. Faj, było ich dużo więcej. Chodź, siednij. Młodszy mój bracie nowymi perciami idęcy, przysłuchuj się, jako cas o nich gwarzy. Ze nie było ich dwóch ani pięci, nie było ich stu. Haj, było ich dużo więcej.
Ôspiewała się Jaśkowa izba gorączką dnia.
A harcerki dowiodły, jak żywa jest pamięć o bohaterskiej córce Wincentego Apostoła.
Dziewczyny zaczęły czytać jej książki, wiersze, poznały jej historię i z tego, co też opowiadała nam nasza drużynowa, to wtedy również odbywało się podobne do tego spotkanie, na którym mogły doedukować się na temat naszej obecnej patronki. I po dziś dzień jesteśmy dumne z tego, że nosimy imię Jadwigi Apostoł Staniszewskiej przy nazwie naszej drużyny, że praktykujemy różne jej nauki, że powielamy jej historię, że młode harcerki mogą inspirować się jej działaniami. Na przykład, nie wiem, co roku staramy się odwiedzać jej grób, czyścić go, zapalać na nim znicze. Na wszystkich wyjazdach pracujemy nad jej historią, omawiamy ją, rozmawiamy z małymi dziećmi, jak to jest i czego mogłyby się nauczyć od tak barwnej i pięknej postaci.